Cześć, witaj w tym dzisiejszym czytaniu pod tytułem Czy uda się zrealizować założony plan? Więc jeżeli masz um, jakiś plan, chodzi ci coś po głowie i zastanawiasz się, czy uda się to zrealizować, no to spróbujemy tutaj odpowiedzieć um, na to pytanie. I, i teraz tak, zobaczymy, jakie są szanse tego planu, jakie są zagrożenia tego planu, dlaczego mogłoby się udać ten plan wdrożyć i dlaczego można, mogłoby się nie udać wdrożyć tego planu. Więc to wszystko tutaj zobaczymy w kartach. No i też zobaczymy jakąś taką, takie, taką, jakby to powiedzieć, predykcję, czy jest takie słowo, no pewne, pewne oszacowanie szans, czy ten plan się uda, czy nie. No i zapraszam, wybierz sobie numer jeden, dwa, trzy i zapraszam do Twojego czytania. Jeżeli wybrałaś, wybrałeś numer jeden, no to będziemy tutaj szacować w tym czytaniu Twoje szanse i zagrożenia, czy uda się zrealizować założony plan. I zaczynamy. Więc tutaj mamy szanse i tutaj mamy zagrożenia dla tego planu. Ok. Więc w szansach widzimy pazia mieczy, sprawiedliwość i siódemkę mieczy. Natomiast w zagrożeniach mamy królową mieczy, trójkę kielichów i dwójkę kielichów. No więc zaczynamy od szans. Jeżeli chciałabyś, czy chciałbyś zrealizować ten swój założony plan, to widzę, że paź, paź mieczy mówi mi, że twoja, twoje przygotowanie się do tego tematu, do, do tego tematu związanego z tym planem jest dobre. I przygotowujesz się i się starasz. Tak, tak, tak też to nazwę, to jest dobre słowo, czyli wkładasz należyte starania. Twoje starania są tam włożone, aczkolwiek mogłyby też być włożone większe, dlatego że paź to jest taki początkujący, starający się. Później mamy rycerza, który stara się jeszcze bardziej, więc paź mówi o tym, że starasz się, ale mogłabyś, czy mógłbyś postarać się jeszcze bardziej, mógłbyś włożyć więcej energii w tego typu starania, mógłbyś, czy mogłabyś włożyć więcej energii w na przykład research, w dowiadywanie się, w, w komunikowanie się, w, w pozyskiwanie informacji na temat tego Twojego założonego planu, przygotowywanie się do tego planu. Aczkolwiek jakby ta karta pojawia się w szansach, czyli jakby już Twoje przygotowanie nie jest mm, żadne, jest pewien, pewien poziom przygotowania, który już jest, można powiedzieć, lekko wystarczający.
Następnie karta sprawiedliwości, znowu po stronie szans. I to mówi mi, że tak jakby dlaczego ten za-, założony plan miałby się, miałby, mógłby się dopiąć, mógłby się zrealizować, to jest, że to jest logiczne, żeby on się zrealizował. To jest tak jakby dobre dla sytuacji, żeby on się zrealizował. Czyli mm, sprawiedliwość w tym, w tym wypadku mówi o czymś takim, że, że to jest jakby fair, żeby tak było, że masz jakiś plan, wydaje ci się, że jest dobry i, i wszechświatowi też się wydaje, że to jest dobry plan, więc to jest dobry plan i to jest jakby plus tej, tej, tej sytuacji, tego, tego założenia, że, że to jest dobry plan i jakby to wszystko tutaj absolutnie jakby powinno zadziałać. I kolejna szansa dla Ciebie, siódemka mieczy, no to mówimy tutaj o... Um, ja bym, ja bym to nazwała, że masz jakieś sposoby, triki um, lub przychylne sytuacje do lepszego zrealizowania tego planu. Czyli powiedzmy, nie wiem, chcesz dostać nową pracę, no to na przykład masz już jakieś znajomości e, lub też chcesz gdzieś wyjechać, no masz jakieś oszczędności, e, albo nawet nie tylko oszczędności, to, to nawet jest więcej niż to, e, bo znajomości to jest coś innego, to jest jakby chcesz gdzieś wyjechać i niekoniecznie masz oszczędności, ale znajdujesz kogoś, kto zapłaci za Twój wyjazd. Czyli ta karta to jest taka karta troszeczkę, można powiedzieć, złodzieja, ale to nie jest w tym wypadku złe, tylko to jest karta, że wiesz, jak dostać to, czego chcesz, czyli wiesz, w które drzwi zapukać, wiesz, kogo zapytać, wiesz, kogo poprosić o przysługę, wiesz, kogo, kogo tutaj pomęczyć trochę, żeby Ci pomógł. Więc w tym Twoim planie założonym jakby plusy do jego zrealizowania tkwią w tym, że znajdziesz odpowiednie drzwi, do których można zapukać, odpowiednie furtki, które trzeba otworzyć i sposób, w jaki Twój umysł pracuje i sposób, w jaki działasz, em, znajdzie najlepsze rozwiązanie na zrealizowanie tego założonego planu. Więc w pewnym sensie pewien sposób, możliwe, że manipulacji, możliwe, że, że jakiegoś takiego, jakiegoś, jakichś trików albo jakiegoś pójścia e, tak jakby pod, pod, um, pod, pod prąd, o, tego, tego wyrażenia szukałam, pójścia pod prąd, może się przychylić do zrealizowania tego planu. Więc jeżeli masz jakieś poczucie, że czy powinnam, powinienem iść pod prąd, to w tym przypadku tak. Czy powinnam poprosić kogoś o pomoc? Tak. Czy powinnam się zapytać, czy ktoś kogoś zna, kto mógłby mi pomóc? Tak. Tego typu rozwiązania. I przejdźmy do strony zagrożeń. Królowa Mieczy. No więc Królowa Mieczy to jest postać kobieca, to jest postać kobiety. Tam mamy na samej górze taką bardzo dziwną kartę Królowej Mieczy.
Jest to karta no, kobiety, więc jeżeli mówimy o jakichś zagrożeniach, to, to w Twoim <laughs> przypadku jest to jakaś kobieta. Jest jakaś silna kobieta, intelektualistka, kobieta, która dużo wie, która dużo mówi, kobieta, która jest na pozycji jakiejś, więc to może być szefowa, koleżanka z pracy, rodzic, mama, jakiś inny członek rodziny, jakaś przyjaciółka, żona i tak dalej, i tak dalej. Więc kobieta silna intelektualnie, kobieta silna też w mowie, silna werbalnie. No i ona się tutaj pojawia u Ciebie w zagrożeniach, więc po prostu idąc przez ten plan, zastanów się, czy jakaś kobieta przypadkiem Cię z niego troszeczkę nie wytrąca z tego planu lub też nie, nie motywuje w sposób negatywny, czyli nie demotywuje, lub też czy nie podpowiada jakichś złych rozwiązań. Kolejna karta, trójka kielichów, mówi o tym, że trójka kielichów generalnie mówi o, o wielości, o ludziach, o ludziach w Twoim życiu, więc znowu mamy um, ludzi, a w ogóle dwójka kielichów też symbolizuje pewne spotkanie, więc po, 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 po stronie zagrożeń mamy kobietę, spotkanie wielu ludzi, spotkanie dwójki ludzi, więc po prostu ludzie będą Cię odciągać od realizacji tego planu. Czy to są na przykład imprezy, za dużo wychodzisz ze znajomymi do baru, do klubu, na miasto, na obiad i po prostu jesteś um, rozkojarzona, czy, czy jesteś rozkojarzony od swojego planu, to może być na przykład takie rozwiązanie. Lub też um, ktoś personalnie mówi Ci jakieś negatywne rzeczy dotyczące Twojego planu i to Cię od niego odwodzi. Więc jeżeli spojrzysz tutaj na szansę za-, zagrożeń, to to są głównie ludzie. Ludzie są zagrożeniem dla Twojego planu. Nie Ty sama czy sam, nie okoliczności, nie to, że ten plan jest zły, nie to, że nie jesteś przygotowana czy przygotowany, tylko ludzie będą Cię od tego odciągać albo z premedytacją, albo bez takiej premedytacji, po prostu chcą Twojego czasu, albo nie wiem, chcą Ci dać dobrą radę i tak dalej, i tak dalej. Więc podsumowując, widzę tutaj duże szanse na powodzenie i jedynym zagrożeniem to właśnie jest opanowanie sytuacji ludzi naokoło Ciebie, czyli, czyli postawie, po, uświadomienie sobie, że ludzie w tym wypadku, e, nie należy się od nich zupełnie odcinać, ale w tym wypadku mogą stanowić problem, mogą stanowić pewien rodzaj e, tak jakby właśnie odcięcia się od Twojego planu, który sobie założyłaś czy założyłeś, e, mogą stanowić rozproszenie, brak, brak możliwości koncentracji lub też zupełnie właśnie doradzanie na niekorzyść. No i to by było na tyle. Dzięki. Pa, pa.
Zapraszam Ciebie, jeżeli wybrałaś numer dwa lub wybrałeś numer dwa na to czytanie pod tytułem Szanse i zagrożenia e, dotyczące Twojego planu, czyli czy uda się zrealizować Twój założony plan. E, no więc już rozkładam karty i po tej stronie mamy szanse dotyczące Twojego planu i zagrożenia dotyczące Twojego planu, czyli pytanie, czy uda się Tobie zrealizować Twój założony plan. I już patrzę na karty. Szanse. Ok, więc pierwsza karta po stronie szans jest to dziewiątka buław. Przeczytam tylko wszystkie karty. Dziewiątka buław, dziesiątka monet, czwórka, e, przepraszam, to jest cesarz. Później mamy diabła po stronie zagrożeń, e, dziewiątkę monet i ósemkę monet po stronie zagrożeń. No więc e, przejdźmy na stronę szans. Po pierwsze, od razu od góry widzę dziewiątka buław, czyli szansą jest to, że naprawdę się starasz i wkładasz wszelkie <laughs> możliwe Twoje, mm, twoje energetyczne zasoby, żeby dopiąć ten plan, żeby udało się zrealizować ten plan. Jakby stoisz na straży tego planu, tak jak na tej dziewiątce buław, ten gościu tam przy tym ogrodzeniu stoi na straży i Ty tak samo stoisz na straży tego planu, czyli trochę jakby nie pozwalasz, żeby ten plan się nie udał. Po prostu zrobisz wszystko, żeby ten plan się udał. Nie pozwolisz mu przeciec sobie przez palce, nie pozwolisz mu gdzieś się wysmyknąć bokiem temu planu. Jest to dla Ciebie ważny plan i bronisz go. Bronisz go jak lwica albo jak lew. I kolejna karta, dziesiątka monet. No więc szanse dla tego planu. Mamy tutaj właśnie mowę o pieniądzach, o inwesty- inwestowaniu, o, e, o majątku. Więc szanse są związane z posiadaniem jakiegoś rodzaju majątku, z możliwością zapłacenia, więc w zależności od Twojej sytuacji, na przykład jeżeli Twój założony plan to jest na przykład chcę zmienić pracę, no to ta dziesiątka monet oznaczałaby spokojnie zrezygnuj z pracy numer jeden, bo masz wystarczająco dużo oszczędności, żeby poszukać pracy numer dwa. Więc ta karta mówi o posiadaniu majątku, który Cię tak jakby zabezpieczy na drodze do poszukiwania. Lub też na przykład chcę zdobyć mężczyznę mojego serca, e, załóżmy. E, no i ta karta mówi, masz wystarczająco dużo pieniędzy do tego, żeby żeby na przykład z nim być, dlatego że on nie ma wielu pieniędzy, na przykład, lub na przykład możesz gdzieś tam za niego zapłacić w momencie, kiedy on potrzebuje pomocy. Nie chcę tutaj mówić, czy jest to dobre, żeby za niego płacić, czy nie i czy, czy jest to dobre, żeby wiązać się z ludźmi, którzy są w dołku finansowym. Nie mówię tutaj o tym, ale ta karta po prostu mówi, mówi o takim czymś, że jesteś materialnie zabezpieczona, ekonomicznie zabezpieczona i, i dlatego jest to szansą na to, że ten Twój założony plan się uda. Że zabezpieczenie ekonomiczne w Twoim przypadku jest ważne dla powodzenia tego planu. I mamy cesarza, więc um, szanse. No to ja bym tutaj powiedziała, że w szansach widzę to, że podejmujesz dobre decyzje, racjonalne decyzje, że to nie jest tak, że Twoje decyzje są bardzo, bardzo pokierowane emocjami, ale przemyślałaś to, przemyślałeś to. Wiadomo, że w każdej decyzji jest jakiś rodzaj emocjonalności, jakiś rodzaj spontaniczności, większy lub mniejszy, ale w przypadku tej decyzji widzę tutaj, że została ona dosyć dobrze przemyślana i to też jest właśnie jej szansa, że, że to nie jest taka decyzja na gorąco, że to nie jest decyzja taka tu i teraz, tylko to jest taka decyzja podjęta przez dobrego takiego szefa, dobrego lidera i, i dlatego ta decyzja ma szansę powodzenia i ten plan ma szansę powodzenia, bo został podjęty w dobry sposób, został zaplanowany w dobry sposób. No i mamy dalej kolejną kartę. Teraz przechodzę na stronę zagrożeń i idę od góry, mianowicie karta diabła. No i tak, diabeł mówi o wszelkich pokusach, więc zagrożeniem dla Twojego planu są Twoje pokusy, czymkolwiek one są. Na przykład, jeżeli masz pokusę picia, na przykład alkoholu, no to yy, zagrożeniem dla planu jest to, że na przykład za dużo wypijesz i nie zrealizujesz planu, bo na przykład będziesz miała czy miał kaca, na przykład i, nie, i się spóźnisz na swój, nie wiem, na rozmowę kwalifikacyjną lub na jakiś pociąg, samolot. Na przykład inna pokusa, załóżmy chcesz zdobyć kogoś, jak, jakąś kobietę, jakiegoś mężczyznę, ale na przykład pokusą Twoją są mm, kontakty intymne, czyli na przykład prześpisz się z jakąś złą osobą i przez to stracisz tą dobrą osobę. Więc nawet jak podjęła, podjęł, podjęłaś, podjąłeś dobrą decyzję, to możesz ją stracić. Stracić tę dobrą decyzję ze względu na pokusy. Więc uważaj na pokusy w swojej właśnie, w swoim postępowaniu. I przechodzę dalej. Dziewiątka monet. Dziewiątka monet mówi o mm, Niech przyjrzę się tej karcie. Mówi, <laughs> ok, dziewiątka monet i jeszcze zobaczę, tutaj mamy ósemkę monet. E, więc ok, pojawiają się monety po stronie zagrożeń, więc ja bym powiedziała to tu ogólnie, że aspekty materialne są też w kręgu zagrożeń. E, mamy tutaj jedną kartę monet, dziesiątkę monet po stronie szans, e, ale też mamy dwie karty monet po stronie zagrożeń, więc pieniądze są zagrożeniem. I teraz o co chodzi? Na przykład, tak jak wcześniej powiedziałam, o tak, możesz za kogoś zapłacić, bo masz oszczędności, ale po stronie szans, po stronie zagrożeń z kolei mamy ok, tylko nie wydaj całych swoich oszczędności na kogoś, żeby później nie było problemów. E, lub też po stronie zagrożeń e, może być na przykład uważaj, żeby nie wydać całego swojego majątku, żeby nie, nie, nie pogrążyć swojego majątku, e, dlatego że wydaje Ci się, że na przykład masz więcej czasu niż masz. Na przykład możesz żyć z oszczędności przez dłuższy czas niż tak naprawdę możesz. Więc tu mamy tego typu na przykład sposób myślenia. E, kolejna, e, kolejna rzecz może być, zagrożenie może być to, że na przykład patrzysz też na cudze pieniądze i są one na przykład w kręgu Twoich największych zainteresowań, że na przykład sugerujesz się najbardziej pieniędzmi, a nie innymi czynnikami. Nie mówię, żeby się nie sugerować pieniędzmi, czasami trzeba, ale czy się sugerujesz tylko pieniędzmi, czy to jest tylko finansowa kwestia? To jest kolejne zagrożenie. Kolejne zagrożenie to jest mm, sfera komfortu, czyli na przykład jest komfortowo, jest dobrze i e, na przykład możesz nie zrealizować założonego planu, pomimo tego, że to dobry plan, bo jest Ci w tym momencie za wygodnie. Więc tego typu zagrożenie, za wygodnie, żeby zrealizować swój plan. Um, za dobrze, za przyjemnie na ten moment i nie masz wystarczająco energii, żeby popchnąć ten plan do przodu. E, I podsumowując, szanse dla tego planu to jest to, że bardzo Ci na nim zależy, że jest to racjonalna decyzja i że ekonomicznie jesteś zabezpieczona czy zabezpieczony. Zagrożenie to, jest twoje, to są Twoje pokusy, to jest Twoja strefa komfortu, to jest to, że może Ci się wydawać, że możesz wydać więcej niż tak naprawdę możesz wydać. I właśnie mamy tutaj silne kwestie finansowe, czyli coś o wydawaniu pieniędzy, coś o, coś o poczuciu komfortu, ale w tym przypadku negatywnego, czyli poczuciu komfortu, który Ci nie służy. E, więc widzę szansę, jeżeli tylko jesteś w stanie gdzieś te zagrożenia em, zahamować lub, lub przyhamować lub jakoś skontrolować lub być ich świadomym, świadomą, no to jak najbardziej szanse są. I dzięki. Pa, pa.
Cześć, jeżeli wybrałaś, wybrałeś grupę numer trzy, to to czytanie jest dla Ciebie. I jest to czytanie pod tytułem Czy uda się zrealizować założony plan? I w tym czytaniu przedstawię szanse i zagrożenia dotyczące realizacji tego właśnie założonego planu. Czyli co miałoby Ci pomóc w realizacji tego planu i co ewentualnie mogłoby Cię od niego powstrzymać. Karty zostały przetasowane. I teraz tak. Po stronie szans mamy kartę sprawiedliwości, czyli kartę mówiącą o tym, że ten plan jest dobrym planem. Czyli cokolwiek masz na myśli, czymkolwiek nie, nie byłby ten założony plan, to to jest dobry plan. Karta sprawiedliwości w tym wypadku mówi, że to jest dobry plan, żeby go zrealizować, czyli generalnie e, wszechświat się z Tobą zgadza, że to jest bardzo dobry plan, więc jeżeli na przykład jeszcze nie jesteś dokładnie pewna czy pewien, czy to jest dobry plan, czy nie, to ta karta jak najbardziej potwierdza te Twoje przypuszczenia, że tak, jak najbardziej to jest dobry plan. Więc to jest szansa tego planu, że to jest słuszny, słuszna decyzja, słuszny plan, e, logiczny plan. E, kolejna kwestia, mamy, mamy pazia mieczy i paź mieczy mówi o tym, że już się przygotowałaś, przygotowałeś do tego planu w jakiś sposób. Bardziej taki intelektualny, bardziej taki zrobiłaś, zrobiłeś research, jakieś właśnie jakieś, jakieś przygotowania, założenia, szuk-, przeszukałaś coś, przeszukałeś, więc jakby przygotowania zostały zrobione i to jest szansa dla tego planu. planu. Widać, że po prostu starasz się. Tutaj w tej karcie muszę dodać, że oczywiście można by się było postarać trochę bardziej, dlatego że paź to jest taki początkowy poziom starania, na przykład rycerz mieczy byłby taki, co się bardzo, bardzo, bardzo stara. U Ciebie te starania są takie początkujące, więc jest to szansa, tam tkwi w tych staraniach, bo, bo karta mówi, że okej, starasz się, okej, przygotowujesz się, okej, jest jakiś, jakiś potencjał, jakieś zaplecze, ale pamiętaj, że zawsze można to zrobić bardziej, lepiej, jeżeli Ci na tym zależy. I kolejna karta Królowa Monet po stronie szans, która mówi o tym, że dbasz o, o ten plan, zależy Ci na tym, bardzo Ci na tym zależy, traktujesz to jako coś takiego swojego, takiego właśnie, no, no ta, ta coś takiego, na czym Ci bardzo zależy, coś takiego, co jest dla Ciebie e, takie ukochane, że ten plan jest taki, nie wiem, bliski Twojemu sercu, ale też druga interpretacja tej karty w tym układzie jest taka, że możesz mieć um, wystarczające zaplecze do zrealizowania tego planu. Cokolwiek to znaczy. To zaplecze może znaczyć wiele rzeczy. Czyli na przykład może znaczyć, że ktoś Ci może pomóc w realizacji tego planu, może znaczyć, że sama czy sam masz wystarczająco dużo na przykład pieniędzy, żeby ten plan zrealizować, albo czasu. Jest to troszkę bardziej obrócone w stronę pieniędzy, dlatego że mamy kartę monet, ale też chodzi o generalne zasoby, więc czas to też zasób, czas to pieniądz, więc generalnie ta karta mówi o tym, że masz zasoby na zrealizowanie tego, tego czegoś, nawet jak Ci się wydaje, ale ja nie mam wystarczającej dużej, dużej ilości pieniędzy, ale może ten zasób jest gdzieś indziej, może jest w kimś innym, może masz kogo poprosić o inwestycje, może masz kogoś, kogo poprosić o pomoc w realizacji tego planu, więc to nie musi być bezpośrednio Ty płacisz, robisz i po prostu wszystko wykonujesz, ale masz zasoby, czy to finansowe, czy to zasoby ludzkie do tego, żeby gdzieś ten plan właśnie zrealizować. Więc to by były szanse. Natomiast przyjrzyjmy się zagrożeniom. Mamy tutaj tak, trójkę monet, króla monet i dziesiątkę mieczy. Więc zagrożenie, ja zacznę od dziesiątki mieczy, dlatego że jest to takie jakby od razu bardzo logiczne zagrożenie, czyli zmęczenie. Twoim zagrożeniem jest zmęczenie. Jeżeli nie masz wystarczająco energii, czasu, siły, żeby zrealizować ten plan, no to będzie trudno. Musisz wygenerować, musisz znaleźć siłę, czas. Nie wiem, co to znaczy w Twoim przypadku, ale właśnie no, może znaczyć wiele rzeczy. Może znaczyć na przykład, o, zanim, zanim na przykład chcesz otworzyć swój własny biznes, ale cały czas pracujesz na etacie i cały czas wracasz do domu z pracy, jesteś zmęczona, przemęczona, przemęczony, zmęczony i wtedy no, nie masz wystarczająco energii, żeby otworzyć ten swój własny biznes. Nie masz po prostu wystarczająco dużo siły i energii. No więc może tutaj warto postawić po prostu wszystko na jedną kartę i zrezygnować z, z pracy najpierw, a może biznes się później uda. Oczywiście nie daję tutaj żadnej biznesowej porady, dlatego że to wszystko zależy od wszystkiego, aczkolwiek no, trzeba pomyśleć o różnych tego typu kwestiach. Czy właśnie jesteś w stanie wygenerować więcej siły i energii, dlatego że tu zdecydowanie u Ciebie siła, energia, siła i energia są po stronie zagrożeń. No i przechodzimy do króla monet. No i teraz tak, masz królową monet po stronie szans i króla monet po stronie zagrożeń, więc jest ktoś, kto prawdopodobnie też ma jakiś wpływ na Ciebie, na Twoje decyzje, na Twoje życie i tak dalej, i tak dalej.
Kto stanowi właśnie pewien rodzaj zagrożenia dla Ciebie. Zagrożenie dla Twojego planu, może nie tyle dla Ciebie, ale dla Twojego planu. Może ta osoba będzie chciała na przykład Ciebie, na Ciebie w pewien sposób wpłynąć, może będzie chciała podważyć Twój plan, może będzie chciała Cię w jakiś sposób przekupić, może powie Ci, dam Ci pieniądze, ale zrób coś innego, albo ja Ci dam pieniądze, a Ty nie rezygnuj z pracy, albo na przykład ja Ci dam pieniądze, wyjedź na wyjazd, ale na przykład nie bierz koleżanek. Po prostu wiesz, no teraz daję Ci absolutnie przypadkowe przykłady, które mi przychodzą z głowy, ale ten król monet może mieć taką siłę właśnie przekonywania, ale ta siła też może być monetarna, czyli on może na przykład mieć na jakąś inwestycję, czy mieć na coś, co Ty chciałabyś mieć, kupić, zainwestować i on może chcieć Ci dać te pieniądze, e, chcieć Cię dołożyć, ale stawiać pewne zagrożenia, stanowić pewne zagrożenia dla Twojego potencjalnego założonego planu. Więc jego wkład może właśnie stanowić duże zagrożenie. No i na samym, na samej górze mamy trójkę monet. I trójka monet w tym przypadku mówi o tym, że okej, zagrożenie, zagrożenie trójki monet, ym, znowu mamy monety, czyli pojawiają się, pojawia się tutaj dużo monet, to może znaczyć, że gdzieś tutaj mówimy o finansach, o karierze i tak dalej, ale może po prostu wszystko jest połączone i gdzieś te pieniądze wplatają się też w jakieś założenia i plany relacyjne. Ale w każdym razie trójka monet, monety, właśnie gdzieś wydawanie pieniędzy może być zagrożeniem dla Twojego planu. Czyli na przykład możesz mieć za duże wydatki, za duże koszty. Może na przykład ktoś prosi Cię o pożycz-, o pożyczki, ktoś prosi Cię o pieniądze. I to może w pewnym sensie zagrażać Twojemu, Twojemu właśnie planowi. Więc pożyczki, wydawanie pieniędzy, wydawanie zbyt dużo, dużej ilości pieniędzy, złe przygotowanie budżetu i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj mamy w, w, w szansach, że masz zaplecze majątkowe, finansowe, a w zagrożeniach mamy po pierwsze, nie daj się zmanipulować komuś, kto chce Cię zmanipulować też pod względem finansowym, majątkowym. Może to jest też to zaplecze, bo ta karta może mówić, że to Ty masz to zaplecze lub też, że znasz kogoś, kto ma. Tylko pamiętaj, żeby też nie dać się tutaj wkręcić w coś, że robisz coś, czego nie chcesz. No i tutaj trójka monet mówi i też pamiętaj, żeby nie wydać wszystkiego na buty i torebki, jeżeli masz jakiś założony plan, który też może być w pewnym sensie kosztowny, w pewnym sensie wymagać od Ciebie jakiegoś ograniczenia się w wydawaniu takim codziennym.
I też pożyczki, czyli też uważaj, żeby tutaj nie płacić za wszystkich swoich znajomych nagle, bo znowu może Ci zabraknąć tych pieniędzy i to by było zagrożenie. Więc generalnie widzę duże szanse na realizację planu, dlatego że mamy kartę sprawiedliwości, czyli ten plan jest bardzo silny, mamy zaplecze możliwości, mamy przygotowanie, które mogłoby być większe, ale jest już ok. No i zagrożenie mamy w jakiejś konkretnej osobie, w Twoim zmęczeniu i w potencjalnym zbyt dużym wydawaniu pieniędzy. I to by było na tyle. Życzę powodzenia i pa, pa.